Dzisiejsza konferencja poświęcona jest wizycie naszych przyjaciół z Ukrainy, z miasta Jużnoukraińsk. Panie są u nas z wizytą roboczą, a tak naprawdę są uczestnikami większego projektu, projektu ogólnopolskiego, który jest pod patronatem prezydenta Rzeczpospolitej, pana Bronisława Komorowskiego, a skierowany jest do miast, do samorządów ukraińskich i współfinansowany również ze środków pomocowych. W zamyśle swoim projekt ukierunkowany jest na wspieranie samorządów ukraińskich w drodze do Unii Europejskiej, czerpanie dobrych wzorów, rozwiązań, które funkcjonują w realiach samorządu polskiego, a które by mogły w sposób istotny wpłynąć na zmiany, które są potrzebne po to, aby Ukraina konsekwentnie jako kraj poprzez właśnie samorządy podążała w kierunku reform, które będą ją zbliżały do Europy, do tego, aby w perspektywie czasu być krajem stowarzyszonym, zrzeszonym w ramach Unii Europejskiej. My w Bełchatowie stworzyliśmy warunki do tego, aby panie czuły się tutaj dobrze, aby miały kontakt jak najszerszy ze sprawami prowadzonymi przez samorząd, o jakości, sposobie rozwiązywania tych problemów, o przewidywalności, przejrzystości procedur, które prowadzimy w urzędzie. To wszystko chcieliśmy i staraliśmy się koleżankom z Jużnoukraińska przekazać. Mam nadzieję, że te spotkania, które już za nimi, ale również jeszcze przed nimi, przybliżają w sposób istotny sposób funkcjonowania samorządu polskiego, samorządu Bełchatowa w rozwiązywaniu określonych obszarów życia społecznego, zarówno dotyczącego tej warstwy infrastrukturalnej, jak również całego spektrum spraw oświatowo-społeczno-kulturalnych, bo zakres spotkań z dyrektorami, z koordynatorami zespołów był dosyć znaczący. No, o szczegółach oczywiście, o tym, o swoich wrażeniach z tego na pewno panie powiedzą najlepiej. Jeżeli by były jeszcze jakieś pytania dotyczące samego projektu, to koleżanka, koordynator Zespołu do spraw współpracy z miastami partnerskimi Ewelina Otręba jest do dyspozycji i oczywiście pani wicemer Jużnoukraińska, bo taką funkcję pełni i jeden z dyrektorów wydziałów urzędu w Jużnoukraińsku również jest z nami, więc o swoich wrażeniach, o swoich przekonaniach co do tego, celowości tego spotkania i doświadczeń, które są w zapiskach i w głowach naszych przyjaciół, opowiedzą.
Но в первую очередь хочется поблагодарить жителей города, пана президента, весь коллектив за теплый и дружелюбный прием в вашем городе.
Przede wszystkim chciałabym podziękować zarówno mieszkańcom miasta Bełchatowa, panu prezydentowi za to ciepłe i serdeczne przyjęcie.
В городе Белхатове лично я второй раз, поэтому это не совсем первое впечатление.
Pani burmistrz jest w Bełchatowie po raz drugi, gdyż w ubiegłym roku w ramach obchodów Dni Bełchatowa również była w naszym mieście.
Но впечатления самые хорошие, доброжелательные. Город с европейским мышлением, в европейском стиле. Это с первого взгляда заметно.
Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie, to od razu widać, że jest to miasto w stylu europejskim. Jeżeli chodzi o mieszkańców, to widać, że już myślenie mieszkańców jest również w stylu europejskim.
Очень заметно, что для органов самоуправления главным есть это жители, а потом все остальное, их благополучие.
I pani burmistrz chciała podkreślić, że na pierwszy rzut oka od razu widać, że na uwadze władz miasta przede wszystkim jest dobro mieszkańców. To, co mieszkańcy chcą, jest brane przede wszystkim pod uwagę.
И в свою очередь также очень заметно, что жители города также участвуют в жизни города, высказывают свои мнения, свои пожелания. Тоже очень хороший результат, в первую очередь, наверное, органов власти.
I również na podkreślenie zasługuje fakt, że mieszkańcy bardzo aktywnie uczestniczą w tym procesie władzy. Oczywiście jest to również jakiś wpływ władzy na to i pana prezydenta na to, że mieszkańcy mają tą informację i mają możliwość wypowiedzenia się na konkretne tematy.
Очень интересным На наш взгляд, показалось, это ваши инновации по поводу громадского бюджета, да? Громадского бюджета, где вы даете право самим жителям выбирать, куда нужно потратить деньги бюджета, то есть деньги жителей, которые они платят.
A na szczególne podkreślenie zasługuje ostatnia inicjatywa Urzędu Miasta dotycząca budżetu obywatelskiego. Jest to inicjatywa, która daje możliwość mieszkańcom wypowiedzenia się na temat, na co mogą wydać pieniądze, właściwie swoje pieniądze, ale tym niemniej mają na to określony wpływ.
По большому счету, эти деньги в любом случае потрачены были бы на город. А так вы их и на город потратили, и еще как бы доверие жителей завоевываете.
Oczywiście pani burmistrz podkreśla, że te pieniądze i tak by poszły na potrzeby mieszkańca, ale dając możliwość wypowiedzenia się mieszkańcowi, również odzyskuje się zaufanie tego mieszkańca i zarówno ze strony władzy, jak i ze strony mieszkańca.
В части причины нашего визита это обмен опытом по работе с инвестициями. Хочется сказать, мы в который раз для себя поняли, что да, у нас желание есть, но пока нет возможности, так как Украина не находится в Евросоюзе, и не все проекты, в которых вы участвуете, распространяются на нашу страну.
Podstawowym kierunkiem tej wizyty jest zapoznanie się z możliwościami inwestowania. I po tych wszystkich spotkaniach, które już pani burmistrz odbyła z naszymi urzędnikami, doszły do wniosku, że rzeczywiście chęci na Ukrainie są bardzo duże, natomiast możliwości są niestety ograniczone nie z uwagi na brak tych chęci, tylko z uwagi na to, że Ukraina nie jest jeszcze członkiem Unii Europejskiej.
Но рано или поздно Украина будет в Евросоюзе, и поэтому тот опыт, который мы почерпали в этом визите, он нам, естественно, пригодится и будет использован в дальнейшем в нашей работе.
I pani burmistrz podkreśla, że na pewno Ukraina wcześniej czy później będzie członkiem Unii Europejskiej i te doświadczenia, które zdobyły panie tutaj u nas w Bełchatowie, przydadzą się im w przyszłości przy zdobywaniu unijnych środków.
Поэтому еще раз хочу поблагодарить весь коллектив, который слаженно, дружелюбно с нами общался на протяжении, сегодня уже четвертый день, Рассказывали все свои секреты, все свои возможности, отвечали на все наши вопросы. Поэтому еще раз хочу сказать большое спасибо.
Chciałaby Pani jeszcze raz podziękować panu prezydentowi oraz wszystkim osobom, które udzielały rzetelnej informacji. Nie było żadnych tajemnic. Wszystkie pytania, które były zadawane, były naprawdę rzetelnie rozpatrzone i rzetelna udzielona była na nie odpowiedź.